Powstała Kraśnicka Rada Sportu. Ma ona być organem doradczym burmistrza miasta. 11 lutego odbyło się zebranie, na którym ustalono zakres jej działań. Wybrano również członków Rady.
Wybór wbrew pozorom wcale nie był łatwy. Przedstawiciele kraśnickich klubów sportowych obecni na zebraniu nie mogli dojść do porozumienia w kwestii podstawowej, czyli liczby członków, z jakiej miałaby się składać Rada. Ostatecznie poprzez głosowanie ustalono, że Kraśnicka Rada Sportu będzie liczyła 9 członków. Są to Beata Skowera-Sygacz, Zbigniew Biały, Paweł Biskup, Witold Bober, Artur Domański, Adam Jackiewicz, Rafał Pastwa, Aleksander Płatek i Konrad Szmyrgała. Pojawiają się jednak głosy niezadowolenia z tak dużej liczby członków Rady.
Dziewięcioosobowa rada dla mnie jest ciałem za obszernym i no mówię, przywołam jedną ze swoich dzisiejszych wypowiedzi, że wchodzą do tej rady przedstawiciele klubów, chociaż tutaj z założenia rada ma nie dzielić pieniędzy, to jednak nikt nie oderwie się od swoich korzeni i na tych posiedzeniach każdy będzie lansował swój klub, swoją dyscyplinę, swoje środowisko i nie wydaje mi się, żeby przy 9 osobach, przy 9 różnych dyscyplinach i przy jednocześnie mizerii finansowej, żeby udało się coś wypracować.
Trzech przedstawicieli klubów zrezygnowało z uczestnictwa w Radzie: Piotr Członka, Grażyna Sarna i Grzegorz Mazurek.
To nie był taki sposób przeciwstawienia się, broń, wręcz przeciwnie. Ja uznałem, że moja praca w tej Radzie no nie będzie mogła być wykonywana na należytym poziomie. Ja wykonuję wiele różnych zadań i po prostu nie miałbym czasu poświęcić się pracy tej Radzie, bo w tej Radzie będzie bardzo trudna praca i wymagająca wielu czasu. Ja tymczasem już teraz nie dysponuję. Natomiast jestem do dyspozycji Rady, bo uważam, że ona będzie tak działała, że będzie wzywać ludzi, którzy w danym zagadnieniu będą mogli coś pomóc. Jestem otwarty na to i oczekuję wręcz, liczę na współpracę z Radą.
Rada Sportu działa na podstawie ustawy o sporcie z dnia 25 czerwca 2010 roku. Według artykułu 30 punktu 3 tej ustawy do zadań Rady należy opiniowanie strategii rozwoju gmin, powiatów i województw w zakresie kultury fizycznej, projektu budżetu w części dotyczącej kultury fizycznej, programów rozwoju bazy sportowej na danym terenie, w tym w szczególności miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego w zakresie dotyczącym terenów wykorzystywanych na cele kultury fizycznej.
Na zebraniu pojawiały się kontrowersje albo sprzeczne opinie na temat tego, czym w ogóle ma się zajmować ta rada.
No właśnie, no oczywiście wszyscy mówili o pieniążkach, bo to jest taka nasza największa bolączka, ale przecież Rada nie będzie decydowała o żadnych środkach finansowych. Ona ma wypracować program wspierania burmistrza Przekonywania go w swoich decyzjach i stworzenia takiego sposobu czy takich reguł przyznawania tych środków, tak aby burmistrz miał łatwiejsze zadanie i tak, co jest chyba jeszcze ważniejsze, i tak aby kluby już wcześniej mogły przewidzieć, na jakiego rzędu dotacje mogą liczyć w latach następnych, bo przecież program szkoleniowy to nie jest program jednego roku.
W obecności przedstawicieli kraśnickich klubów sportowych burmistrz Mirosław Włodarczyk wyraził zaniepokojenie obecnym stanem sportu w naszym mieście.
Wiemy o niedostatkach i wiemy, jak to się odbywało do tej pory i wiemy, że sport, w ogóle życie sportowe w mieście Kraśniku pozostawiało wiele do życzenia, jeżeli chodzi nie tylko o imprezy sportowe, ale przede wszystkim o osiągnięcia sportowe, jakie są tutaj.
My, przypominając panu burmistrzowi, prezentujemy nie tak dawne sukcesy naszych sportowców.